Dzie- dziękuję, pa, dziękuję panie pośle, pani profesor. I niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus na tym spotkaniu. On pierwszy powiedział do wszystkich ludzi na ziemi: beze mnie nic uczynić nie możecie. I, i słucham tu panią profesor, potwierdzam duże wsparcie od dołu. Zespół parlamentarny do spraw zdrowia i życia i żywności to nie jest tylko dla nas, panie pośle, i dla nas tu wszystkich. To jest dla, do, dla wszystkich Polaków, że jest teraz taki czas, taki wyłom pierwszy zrobiony i mnie jak ktoś mówi, że nadzieja umiera ostatnia, to ja chcę dzisiaj powiedzieć, że nadzieja nigdy nie umiera. Ona jest zawsze. I teraz co się zrobiło w naszym narodzie, z narodem jeszcze nikt nie wygrał. I to idzie w dobrym kierunku. Panie pośle, dzięki waszej pomocy Konfederacji Korony Polskiej wreszcie przyszedł czas po tylu latach zniewolenia. Mamy okazję odzyskać niepodległość. Ja akurat reprezentuję gospodarstwo rodzinne od pokoleń. To mamy trzy w jednym, dwóch synów i ja. I prowadzimy i znam te czasy lat siedemdziesiątych. I bardzo dobrze, ale też znam z historii, z opowiadań dziadków, rodziców, że w, w tamtych czasach rzekomo komunistycznych za Stalina, za Hitlera nigdy tak nie zniszczono, nie upodlono Polaków, żywno, przede wszystkim rolnika na wsi, zdrowia i żywności, jak teraz przez te ostatnie no, trzydzieści i do, obec, do obecnego czasu. Szanowni Państwo, przede wszystkim skorzystają na tym wszyscy Polacy. I dziękuję pani profesor jeszcze raz. I teraz, jako ja obserwuję, to mamy więcej urzędników medycznych niż lekarzy. Ale w naszej świadomości już się to budzi, że jak obserwuję, to coraz więcej mamy lekarzy, a ci urzędnicy będą musieli ustępować. My prowadzimy akurat takie gospodarstwo, które ma pierwotne zboża, specjalizacje, chociaż mamy różne produkcje. Natomiast mnie nie za bardzo, to jest nasza pasja, nie za bardzo interesuje, że ja mam tylko dla siebie.
To dobrze, jak ktoś ma tam dla siebie jedną krówkę, jedną świnkę, ale mnie interesuje i bardzo mi leży na sercu, żeby to każdy Polak miał do tego dostęp. Te większe uprawy, większe hodowle. I tutaj się nigdy nie zgodzę, bo mam badania w ręku, że te zboża pierwotne, jak orkisz prawdziwy mówię, nie ten obecnie modyfikowany czy kombinowany, płaskurka, samopsza, kamut, te pierwotne zboża, żytokrzyca, że one mogą zaszkodzić zdrowiu człowieka. Dieta zróżnicowana, wszystko. I teraz mamy w modlitwie, każdy o tym wie, że chleba powszedniego daj nam dzisiaj. Nie upieczesz chleba z warzywa, z, roś-, z rośliny czy z czegoś, tylko z prawdziwego zboża. Także mamy wielką nadzieję, że teraz i tu przede wszystkim y, słyszałem, a to co słyszę, no to chyba warto się nad tym zastanowić, że szczepienie noworodków, jak tu doktor potwierdził i tu mamy naszą, y, która koleżankę i przyjaciółkę wszystkich Polaków, która po prostu nam tak przewodniczy i, i inspiruje do tego, że szczepienie noworodków jest po prostu zbrodnią. Zatruwanie żywności, jedzenia, bo zatrute jedzenie nie jest żywnością, jest zbrodnią. Żywienie, jedzenie w szpitalach, w szkołach zatrutą żywnością jest zbrodnią. I apeluję tutaj do wszystkich i posłów, nie tylko tutaj tych naszych, ale posłów w Polsce, bo tutaj to mamy posłów Polaków, ale posłów w Polsce, aby się zainteresować żywieniem dzieci w szkołach i wszystkich chorych w szpitalach. Czy się ich nie podtruwa jeszcze bardziej? Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.